No już jestem, skończyła mi się pamięć i przerwał filmik. Jak widać, jest tu taka niewielka kończyna wielkości, tak szczerze powiedziawszy, 5-złotowej monety. Tutaj tak samo jest taka mała, znaczy tam była mniejsza, tu jest tak samo, taka mała. Szczerze powiedziawszy, nie widzę, żeby to dało plon, tak jak mówili, że w połowie maja. Nie widzę, żeby to dawało jaki tam plon, ale z tego co widzę, Marcin Rytel, który tam daje posty, to siew, który był na głębokości mniejszej, bardzo dobrze zachowała się ta kończyna i możliwe, że coś z niej będzie. Tu tak samo znowu takie malutkie. Jak wspomniałem, to był siew 12 października. Dzisiaj mamy, już wam mówię, tylko sprawdzę, 11 kwiecień. Gdzie ja widziałem tę kończynę? Tutaj. Widać i widać coś tam. Trochę wieje wiatr, zimno dosyć jest. Tu jest następna kończyna. No i tu już taki bardziej okazały okaz. Znaczy okazały, co to jest za roślina w porównaniu do tego żyta, które jest naprawdę stosunkowo niewielkie co do dłoni. Tutaj następne dwie. Chwila, chwila, tak słońce, żeby nie było. I od strony cienia. Lepiej chyba widać, lepiej tak nagrywać. Tutaj już tak nie widzę tej kończyny. U mnie był siew, tak można powiedzieć, głębokość 2-3 cm. Kurczę, no. Nie chcę urwać jej tutaj, bo tu ma listek w tym miejscu.
Gdzie niegdzie coś tam jest, ale raczej za dużego plonu z tego nie będzie. Praktycznie aby tyle, że jak to mówią, po łebkach, aby co nieco będzie skoszone. Więc takie, szczerze powiedziawszy, te 250 zł na hektar to nie jest za dużo. A, akurat nadepnąłem. Tu jak widać już jest lepszej jakości koniczyna. Ale żyto też, jak widać, że tu jest lepszy kawałek ziemi. W ostatnim momencie zauważyłem ją w porównaniu. Tak. Mówię, wyjdę sobie teraz nagrywać, żeby zobaczyć, żeby pokazać, jaki jest efekt, powiedzmy, teraz jak zaczęła rosnąć. Zaczęła, nie zaczęła. Kurczę, no. Przez te chwasty to tak zbytnio nie widać, która tu jest koniczyna na nagraniu. Sami na żywo teraz nie... O, czy to jest? Dobra, wyrwiemy sobie te. No i tutaj chyba złamana. Nie wiem, taka jakby złamana by była w tym miejscu tutaj. Poszukamy jeszcze pomiędzy. Na razie nie widać. Tutaj też nie ma. Nie widać. Na nagraniu raczej tak nie widać z tej perspektywy. Tym bardziej, że trzeba co po chwilę doostrzać. Ale ogólnie jak patrzymy, tak nie widzę, tak nie widzę. No, zapomnij Boże. Widać, następna jest tu w tym miejscu, pozwijana, jeszcze trochę zimno. Dzisiaj było minus 4 według pogody, ale tak szczerze powiedziawszy to nie było tyle, maksymalnie minus 2. Myszy się zadomowiły na polu. No, następne dziury, sporo tego.
Ale kończyny tak słabo. Ale coś tam zaczyna odbijać już. O, zapomniałem wyostrzyć. Coś zaczyna odbijać, więc może coś z tego będzie. Zobaczymy. Jeżeli urośnie, to najwyżej się skosi w połowie maja i kukurydzę zasieje się później. No i macie. Za chwilę się mi bateria rozładuje, 20%. Jak widać, żyto jak bez nawozu, bez oprysku, źle sobie nie radzi. Trochę późno siana, bo 12 października. O, cicho, bo tutaj wypatrzyłem. Jest tutaj jedna, taka dość spora, ale ciężko ją nagrać, bo wśród właśnie tych zboża. I następna jest